Z tej strony Fikusek, a oto jest odcineczek z GTA 5. Kurczę, ile mnie tutaj nie było, nie? Ostatni chyba odcineczek z GTA 5, taki solo. To chyba był z miesiąc temu, jak kupowałem bunkier. A tak jak z tego bunkra w sumie nic nie zrobiłem. Ale dobra, nie? Tam nieważne, o to chodzi. W sumie dawno też mnie nie było na YouTubie, także nagrywałem sobie odcinek solo, taki z jakiejś gierki, plus jakiś tam funny moment czy coś. A dobra, mieszam. Jest to taki specjal na 50 subskrypcji, więc mega wam dziękuję. Właśnie 4 ostatnie moje subki, co wbiły, to mega tak się, jakby to powiedzieć, tak mega szybko, w szybkim czasie dosyć. Teraz to weszło. Jest fajnie, fajnie. I co w GTA chciałem dzisiaj zrobić, to na pewno nie dachować tyle. <laughs> To w sumie śmiesznie że wygląda. Mam nadzieję, że tam zaraz nie wybuchnę. Chciałem właśnie kupić sobie samochodzik Italii i go stuningować. Niech będzie na Del Perro. Właśnie tam gdzieś polecimy. Czemu to nagrywam tak w sumie? Po pierwsze taka forma 50 tych subków za... I mega wam za to dziękuję właśnie, że tu jest dalej jakaś widownia, idzie to jakieś w górę. Wyświetlenia może troszkę spadły w porównaniu do tej mojej formy takiej, co tam była ostatnio. Co miałem 1000 wyświetleń w miesiąc. Dla mnie bardzo dużo. Jak na takiego początkowego twórcę, bardzo dobrze. No i właśnie chciałem też powiedzieć, że... Kurde. Chciałem też powiedzieć, że mega wam tam dziękuję, nie? Bo bez was to w sumie by nie było takiego kanału. A dobra, co ja teraz robię? Chciałem OBS, zobaczyć OBS, dobrze. Wszystko się tutaj nagrywa. Nie wiem, czy chcę jakieś cięcia robić, ale tak z 5 milionów 300 siadło mi teraz 2 miliony 700, bo 2 600 kosztowało to auto. Ale jest to jedno z szybszych aut, co kosztuje 3,5 miliona, jest taka przecena, więc czemu nie skorzystać? Co chciałem powiedzieć, bo cały czas zmieniam w sumie zdania, tematy i w ogóle. U Tsunamiego też możecie zobaczyć odcinek. On to wstawi o tej samej godzince albo godzinkę później ode mnie, więc jak coś link w opisie chyba dam, żeby nie było, że nie wiem. Nie dam, bo ostatnio w sumie też mało nagrywamy. Niby wczoraj wieczorem siadł Aram. Nie wiem, jak on tam pójdzie wyświetleniowo. Ale jak to nagrywam, to jest dobrze. Powiem tyle. Aha. Albo pójść obrócić coś tam. Dobra. Co ja robię?
Po pierwsze, chciałbym... Dobra, wyjedziemy sobie tę Kurumę, żeby nie było. Chciałbym sobie ten mój piękny samochodzik z anime. Bo kurde, chyba się rozbiło. Właśnie nie wiem, czy robić to cięcie, czy nie. Też to też na luźno chcę zrobić, ale też chcę, żeby to było takie... Wydałem moje najwięcej grube zarobione pieniądze, nigdy jeszcze to nie wydałem.
Hello, you're through to Merryweather Security.
Czemu kurwa, co ja robię?
Call back soon.
Dobra. Widzimy się, jak auto do mnie wróci w ogóle. Okej, właśnie dostałem wiadomość, że już auto przyjechało, więc jadę szybko. Okej, znowu jesteśmy po cięciu. U was sekundka, u mnie troszkę bo jeszcze jechania, ale dobra. I mamy. Kurde. Się przestraszyłem, że wjechałem w ogóle do kogoś innego garażu. Okej, furka się prezentuje tak. Więc też sztos. Kurde, już na sam start. Wygląda to mega ładnie. Ale chciałbym jeszcze to w sumie stuningować. Wiem, że chcę go stuningować może nie pod kątem motorycznym, że wiecie, jakieś silniki czy coś. Bo już dosyć jedzie. Jak sami widzicie. Oj, oj, oj. Jak miałem tak, Itali GTB miałem dlatego, że było szybkie i mi się dosyć podobało. I też nie za bardzo chciałem na start mieć, wiecie, najlepsze autko w grze już. Czy tam jedno z najlepszych, ten co leży na ulicy. Potem kupiłem sobie Kurumę do napadów i tego. Nie Kurumę, tylko to Animowóz, tak to nazwijmy. Jeszcze nagrałem. Właśnie w sumie nagrałem tamten odcinek też z okazji tam tego, że mam 100 odcinków, a teraz w sumie zobaczę szybko na YouTube'a, ile mam. Pewnie będę miał więcej, no. Nie oczekuję, że nie. Nie oczekuję też tutaj za bardzo jakiegoś tuningu super. Ze względu na to, że no po prostu to nie jest ten banner. Dobra, szybko właśnie sprawdzę YouTube'a. Mam 145 filmów, to będzie 146 chyba. Dobra, zobaczmy tak. Pierwszy. Tak. Dokładka kolor 1. Mhm. Tu mamy karbonowa. Tu mamy super spoiler. Czy ja tu widzę super spoiler? Ja tu widzę nic. Nie? I kolor pierwszy. Czemu nie mam drugiego? Dopiero tu jest drugi. Ale nie mogę mieć, bo mam za mały level. Dobra, tutaj jak na razie zostawmy. Chciałbym drugi. O. Mhm. Te rzeczy, co są najlepsze, nie mogę ich wziąć. Ale Kurde. Ten kolor drugi bym wziął.
Look, it's sharp.
Będzie lepiej. <clears throat> Tu silnik, jak już mówiłem, nie będę zmieniał. Kurde, mogę tego smoka wyłączyć? Prawie nic nie widzę. To mi się nie podoba, szczerze mówiąc. Weźmy standard. Bez kitu. To będzie najbardziej ubogi chyba odcinek, jeśli chodzi o tuningi. No ale trudno. Czekaj, czy to ma w ogóle jakieś malowania? Lakierowania? Kurde, tego dosyć dużo jest. Oznaczenia są. Dobra, są oznaczenia. Więc w sumie maskę. Maskę, co ja klikam? Z maskę można mieć w sumie karbon, więc taka.
That's a beauty right there.
Kuźwa, można mieć karbon, maskę, jak malowanie mam być. To ja jestem web jak sklep. No dobra. Bierzemy tak. Styl neonów. Wszędzie. Kolor. Czerwień jak na razie weźmy. Lubię czerwone. Chciałem właśnie mieć taki team, w sensie team. Kolorystycznie mieć samochody w stylu właśnie czerwono-czarno-niebieski. Nie, czerwono-czarno-biały. Jezu, jaki niebieski, skąd ja to wziąłem? Można jakoś tak kuźwa, nie wiem, obracać. O! I to ma już inny charakter. To jest dosyć fajne. Poka tył. Bye. W sumie, jak będę się ścigał, to będę mógł mówić właśnie bye. I będę doganiał. Kamo. Nie no, kamo mi się nie podoba. Czy to jest czerwone? To są tylko paski. To jest ładne. Podoba mi się. To jest lepsze. To jest takie se. Kurde, nie ma tutaj takich, wiecie, najładniejszych na świecie. Weźmy to. Tablica. Tylne panele. Takie. Ładne, ładne, ładne. I tak, lubię mat. Ale czy mat będzie pasował do tego auta? No właśnie nie wiem. Zawsze można mieć... Co trzeba mieć, żeby mieć perłowe? Trzeba mieć metaliczne. Więc weźmy sobie przed błękitne srebro. Weźmy perłowy na czerwień. Nie wiem, też nie każdemu <laughs> musi się podobać w sumie auto, tylko ja to w sumie dla siebie robię, to nie? No weźmy to. Kurwa, takie chujowe.
Kurde. Albo lodowa biel, o. To już wygląda ładnie. I teraz ten perłowy. Mam czerń. Chcę ten czerwień, dobra. Tylko to mega mało widać na tym lakierze. Jest tak, jakby w ogóle tutaj nic nie ma, nie? Ten róż coś. Ten fiolet, dobra. Nevermind. Kurde no. Matowy. Nie byłby lepszy. Dobra, zostawmy jak na razie tak. W sumie git. Dodatkowy. I tu mat. Koła też się zmieniają. Weźmy czerwień. Wykończenia. Czy nie, biały mi się podoba. W sensie to nie jest taki biały, ale się co chodzi. O. Takie coś. No, nie powiem, że nie. Jest ładne. Sprzedać nie. Nie chcę też wychodzić. Taka.
If that car was a woman,
Spoilerek. Taki biedny, kurde. Ale widzę, że też tu nie ma jakichś spoilerów, co bym chciał. Jeszcze... Ten nie. Ten tak dziwnie wygląda, takie rogi, nie? A w sumie spoko, takie futurystyczne. Dość. Szkoda, że nie można takiego i wtedy jeszcze tutaj sobie drugi wstawić. Weźmy pod ten czarny.
now that's a custom job.
Obniżmy, bo lubię obniżony mieć. W sumie niech będzie to. Wygląda takie rekinowe bardziej. Turbo, nie? Koła, rodzaje kół. No może nie tak. W sumie mi się bardzo te podobają. Jak ma być szczery. Nie już pod opon. Czerwony, jako jedyny zablokowany. Fajnie, fajnie. Dobra, tu się nie bawimy. Czarny, tak. Teraz to oznaczenie. I kurde, i co można tu wstawić? Że to jakieś miało ręce i nogi. Czy to ma ręce i nogi? Opływowe.
To kuźwa gówno to daje, no. No to kamo też nie chcę zmieniać. Jakby tak. Tylko że dwa odcienie. Bo to. Weźmy to. Czemu? Czemu nie? Tylko tak, teraz bym chyba... Się nie wiem, czy bym maski nie zmieniał. No właśnie, to wygląda ładnie. Nie wiem, może się każdemu nie podobać. Mi się podoba. Prosta maska. Oj, oj, oj. Tak nie może być. Dobra, jest git. Nie wiem, autko spełnia moje oczekiwania. Mogło być niby lepiej. Też byłem bardziej kręcony w to, że kurde, jeśli może ładniejsze będzie. Jeśli chodzi o te malowanie, tak? Sam w sobie autko mi się to spodoba. Teraz w sumie zobaczymy, jak to jeździ. O kurde. To, żebym teraz dał, nie? Omega dzienny przychód. Dobra, wnoszę z tym, jedziemy. Ale się buja. Mam nadzieję, że się wszystko nagrywa, nie? Patrzcie, kurde. Takie fikołki się robi w tym mieście, nie? Kurde. Halo? Dobra, robimy to. Więc nie wiem, to chyba tyle w sumie, bo nazwa klubu, prezydent tego chce zrekrutować? Nie no, sorry, ale sam się nie bawię w takie rzeczy. I leci to fajnie. Idzie spoko. Dalej nie jest to stuningowane, ale kurde. Co by nie mówić. No, wpadłem w poślizg. Co by nie mówić, kurde. Dobre auto, nie? Szybkie. No właśnie, w ogóle mam 2,5 miliona czy ileś tam. 2600. No tak, nie. Co to jest? Według ceny, od najwyższej w sumie. I chyba chciałbym sobie kupić Emerusa, nie? Bo też mi się podoba, choć bym sobie zobaczył właśnie jakiś samochód bardziej, co ma więcej takich rozmaiceń, urozmaiceń, o, chciałem powiedzieć. No właśnie, czy tego Emerusa, bo Emerus to jest taka akcja, że nie, może nie podoba mi się najbardziej na świecie, ale Emerus jest to samochód stworzony na bazie McLarena P1.
W sensie McLarena Sennę. I podoba mi się. W real life i w ogóle. Wbijcie w sumie jeszcze do Sky, to może też dam linka. Bo on też stworzył właśnie to auto, co teraz się wożę. Też zrobił tuning. Więc do niego też wbijcie, zobaczcie, jak on tam sobie zrobił. Kurde, co by tu w sumie zrobić? Nero mi się nie podoba. Elegy? Może Elegy na retro? Nie wiem, napiszcie w komentarzach. Ja teraz się z wami żegnam. Pa, pa.